Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni, ogrodów. No, robię dla Was filmik taki, jaki lubicie. Z jednej strony w ogrodzie, no ale jak widzicie, to już niewiele zostało do pokazywania patyki. No chyba, żebym Wam pokazała tego kota, który tu mam. Eee, właśnie mnie podrapał. Nazywa się Smutas. Chodź, Smutasiu, pokaż się. Ojej, no trochę to było. Także jedynie w towarzystwie kota, przylepy. No leż, leż sobie. Yy, tak, z, też z tematem, który bardzo lubicie, czyli przegląd tego, co wąchałam w minionym tygodniu. No cóż, cały tydzień coś wącham, coś analizuję, ale czasem jest tak, że jakiś jeden temat szczególnie mocno mnie zafrapuje i jednym z takich tematów była pina colada. Nie polecam drinków, wiadomo, alkohole, chyba że bezalkoholową pina coladę, ale niewątpliwie zapach drinków jest w perfumach obecny. No i tak na bazie troszeczkę moich y, poczynań na TikToku, gdzie niestety to kolejna istotna kwestia, która niejako była motywacją do tego, żeby nad tematem się pochylić, to są właśnie odpowiedniki, czyli albo jeszcze inaczej y, perfumy z, z popularnych sklepów, z dyskontów, bo tam zwykle są odpowiedniki albo dominują, powiedzmy. No i pochyliłam się nad perfumami w sklepie Action. Tak przy okazji Wam powiem, że do pół miliona wyświetleń doszłam w ciągu dwóch dni, co jest w ogóle jakimś kosmicznym wynikiem. Tam czasem się człowiek napracuje nad filmem, nie ma takich, y, ogląd-, takich wyników, no i generalnie zamienniki tam rządzą. I ludzie wiedzą, że to jest temat, który budzi emocje, ale, ale jednak idą w ten temat, więc myślę, że nie unikniemy tego tematu. Jest niezwykle popularny i, i myślę, że też autorzy, którzy poważnie się perfumami zajmują, no nie mogą tego tematu lekceważyć, więc pochyliłam się oczywiście nad perfumami z Action, ale to może innym razem, ale najbardziej zafrapowała mnie Biedronka, kochani. Już z tą Biedronką do Was przychodzę. W Biedronce są różne perfumy, ale też Biedronka ma tą swoją markę Lucca Cipriani, Cipriano. To jest to i ma tą swoją markę damską Be Beauty. Znaczy ona chyba w ogóle jest marką kosmetyczną biedronkową. I te perfumy mi zabiły ćwieka. Już Wam pokażę flakonik. Od tego może tej pina colady zaczęłam, to będę kontynuowała, bo tu jest, chociaż nie wiem, czy to jest w składzie, jest ananas. Ananas z kokosem moim zdaniem. Frezmi, frezja, jaśmin, piwonia. No nie, nie, tutaj właśnie, bo to ciekawe, oni mają tutaj opis. No i tak, opis mi sugerował pewne perfumy Escady, ale sam zapach sugerował coś innego, więc wąchałam te Escady i wąchałam, one są takie, te one-shoty są owocowe, więc moim zdaniem to będzie albo to, albo to. Jedno i drugie to jest już właściwie trudno dostępna rzecz, także szukajcie. Także słuchajcie, śmiało możecie się pochylić nad tymi perfumami. Tak wygląda kartonik, tak flakonik, ja je kupiłam za jedenaście złotych i to właśnie jest ta Escada.
Owocowość, kwiatowość, yy, taka drinkowość po prostu. Gdzieś pomiędzy tymi dwoma, może jeszcze bardziej, jest jeszcze jedna chyba z Paradise w nazwie, bo to będzie Rock in Rio, starsza wersja, a to będzie Escada Ibiza Hippie. Także nuta pina colady, jeszcze do niej wrócę na pewno, bo jest bardzo ciekawa perfumowo. Jest w Biedronce jeszcze jeden produkt, właśnie taki pina coladowy, to jest właśnie ananas z kokosem też, mgiełka też marki Be Beauty, także do tematu na pewno wrócę. Pina colada, czyli tak, ananas wspomniany, mleczko kokosowe, czasem gdzieś widać banan, rum, takie nuty. No, one się na pewno przyjemnie kojarzą. Także, ponieważ, jak wspomniałam, są to one-shoty, no to polecam. Przy okazji, jeżeli kogoś taka rzecz interesuje, to powiem, ta druga kreacja, nazwijmy to biedronkowa, to jest Black Opium. No, tych Black Opium to jest oczywiście w bardzo wielu perfumach, czy powiedzmy tych tańszych perfumach, czy powiedzmy no bardzo blisko Black Opium. No to być może nawet z powodów ekonomicznych nie da się zrobić kopii jeden do jednego. I to była ta kwestia, która mnie frapowała. Przy okazji postanowiłam przyjrzeć się męskim perfumom marki. No tam trzeba było wziąć więcej w tej Biedronce, więc wzięłam tego Lucca Cipriano Gold Diver i Redchrome Men. No to tak, powiem, to jest duże podobieństwo do y, podstawowej wersji, ale powiedzmy moim zdaniem ta edycja biedronkowa ma tę przewagę nad oryginałem, że nie jest taka intensywna. One mają bardziej jakby formę wody kolońskiej, są rześkie, świeższe. Taki woal po prostu. I nie wykluczam, że tutaj też chodzi o po prostu cenę składników, bo perfumy są robione z drogich składników, a przynajmniej powinny być. Więc być może w ramach oszczędności wyszła taka, taka mgiełka, o fresh powiedzmy, jak się kiedyś mówiło, na takie lżejsze stężenie konkretnych perfum. Jak się okazuje, ja tych Gold Driver mam jakieś wcześniejsze buteleczki, to może jeszcze kiedyś się przyglądnę tym perfumom, bo chyba wydawało mi się, że jeszcze były takie całkiem czarne. Także dzisiaj to wygląda tak. Myślałam, że Gold Driver to będzie One Million, ale nie, jednak w One Million jest ta, też dużo wąchałam, to może od razu powiem, da jednak moim zdaniem orientalność One Million ustawia róża. No i Red Chrome, no to takie powiedzmy perfumy na dzień. Także Biedronka ma minimalistyczną ofertę do pracy, do biura, powiedzmy na ekstra wyjścia albo na zimę. I to ma być Lacoste Style in Play.
Muszę powiedzieć, że jest to ładny akord zapachowy. To może jeszcze od razu zaglądnę do nut, do notatek, do ściągi. Wersja podstawowa Le Male to będzie tak. Le Male to jest opowieść o dzieciństwie. Tam mają być ciasteczka babuni i zakład fryzjerski, do którego się chodził dziadek, golibroda, czyli lawenda i wanilia. Plus oczywiście mnóstwo różnych innych rzeczy. W nucie głowy poza lawendą jeszcze jest mięta, kardamon, bergamota, artemizja, nuta serca, cynamon, kwiat pomarańczy, kminek. Cytuję za Fragrantiką. I nuta bazy wanilia, bób tonka, ambra sandałowy. Czyli taka bogata kompozycja, no po prostu orientalna, a Lacoste Style in Play, Style in Play Lacoste, dwa tysiące czwarty rok. Te wcześniejsze były z dziewięćdziesiątego piątego, zrobił je Francis Kurkdjian. A tutaj mamy perfumy y, zrobione przez panią, która robi perfumy. Ona naprawdę, kobiety jak zrobią perfumy, uch, to moim zdaniem to są już evergreeny. Annick Menardo, dwa tysiące czwarty rok, data promocji, zielone jabłko i tuja. No jabłko to tak zdaje się pobrzmiewać tym bossem słynnym szarym. Nuty serca, sosna, jaśmin, cedr. No jaśmin w męskich perfumach, czy w ogóle nuta kwiatowa jest konieczna, żeby te perfumy były ciekawsze, żeby miał jakiegoś takiego coś przyjaźniejszego, takiego twista powiedzmy. Białe piżmo, wetiwer i paczula to było w nucie bazy. Także to tyle o tych męskich klasykach. Natomiast to nad Black Opium też nie będę się zatrzymywała. Biała kawa i białe, przepraszam, kawa i białe kwiaty, ale biała kawa, tak, bo to nie jest taka czarna, smolista kawa. To jest po prostu taka kawa, takie kawuccino, powiedzmy, mówiąc żartobliwie. Ale myślę, że taką nutą, która mnie chyba najbardziej intrygowała w tym tygodniu, to zaraz zaglądam też do ściągi, bo właściwie to nie wiem, jaka tam jest nuta. Szukam i szukam tej odpowiedzi na pytanie. Już, kochani, mam. No to będzie, no dostałam prezent, to się nad tym pochylę. No taki oto flakon, słuchajcie, taka zieleń. Jaipur Boucheron. Boucheron to jest jubilerska marka, która jest aktywna w perfumiarstwie od końca lat dziewięćdziesiątych i całkiem dobrze im to szło. Ostatnio jakby mniej, w związku z tym te ich ceny są troszeczkę niedoszacowane, ale to są trudne perfumy. Właśnie nad nimi siedziałam długo, bo nie jestem w stanie tego akordu zrozumieć. One być może nie pasują do tej pory roku, bo wybrzmiewają w taki sposób trochę przeszkadzający. Ale jakie tam są nuty? Tam jest na przykład nuta mango w nucie głowy i cytrusy. I rzeczywiście ta rześkość, świeżość jest, a potem jest jakby taka nuta, jakby nuta prania, jakby taka proszku troszeczkę. Wiem, że niektórzy to uwielbiają, a niektórzy wręcz przeciwnie. No i wydaje się, że takie, klasy, takie klasyczne serce, czyli nuta serca, jaśmin, irys i róża.
No i nuta bazy drzewna. Paczula, cashmerewood to jest taka molekuła i sandałowiec. I powiem szczerze, ciągle mam zagwozdkę, nie wiem, o co w tych perfumach chodzi. Są trwałe, ładnie się utrzymują, ale myślę, że tak kolorystyka flakonu nie kłóci się z tym przekazem, jaki przynosi zapach, więc dla kogoś, kto lubi takie klimaty, ale polecam testy. No trochę trudniejsza kompozycja, ale Boucheron nawet jak zaczynał tymi swoimi pierwszymi perfumami, to one też były takie dość wyraziste. Tutaj jeśli się mogę do czegoś doczepić, no bo flakon wygląda dobrze, to ten mały koreczek jest tak troszeczkę trudny do zdejmowania. Tak się trochę jakby... Ale ja sobie radzę w ten sposób, że przekręcam i tak podważam. Ale jest solidny, jest to może lepiej, że tak, że jest tak, niż gdyby to miało być po prostu jakieś takie psujące się. A jeszcze może taka ciekawostka, ten flakon ma przypominać bransoletę. Nie wiem, czy zwrócicie na to uwagę. Z Jaipur. To jest taki produkt bardzo szczególny. Jaipur to jest oczywiście miejscowość w Indiach i te bransolety to był taki ślubny talizman z wielu kamieni złożone. Także taki ślubny element. I ta, ten pierwszy Jaipur gdzieś z lat dziewięćdziesiątych to był niebieski, a nawet bywały takie flakony, które nie miały tego środka. Także może trochę wygląda jak pierścień, nie, nie, to ma być właśnie bransoleta. Także te motywy odwołujące się do jubilerstwa są tu obecne. O, takie. To będzie pewnie szmaragd jakiś, taka kolorystyka. No i ponieważ tak siedziałam nad tymi perfumami, nie umiałam ich rozpracować, myślałam sobie, że chyba trochę im przypominają te perfumy. Zaczęłam analizować skład, ale nie, to nie jest ta opowieść. Ale tak miałam takie małe tete-a-tete z tymi perfumami marki Avon. Ciągle mi spokoju nie dają, bo rzeczywiście wyróżniają się na tle tego, co marka nam zafundowała jakiś czas temu. To są perfumy zrobione, w dwa, czy wprowadzone do sprzedaży w dwa tysiące szesnastym roku. Była duża premiera, w Polsce przyjechał Kenzo Takada, ale nie znajdziecie imienia i nazwiska Kenzo Takada gdzieś tutaj yy, na flakonie. No po prostu on przyjechał, był jakby możliwość takim doradcą, jeśli chodzi o stworzenie tych perfum, bo swoje nazwisko już użyczył i sprzedał, więc nie mógł się za bardzo już nim posługiwać jako znakiem towarowym. Wodna lilia, cytrusy, biała herbata i czerwone jabłko w nucie głowy. No i nuta serca, piwonia, fiołek, japoński kwiat wiśni, irys, w nucie bazy irys, nuty ambrowe i paczula.
Nuty. Trochę trudniejsze, bardziej wyszukane, także miałam w tym tygodniu takie nuty trochę trudniejsze, bo właściwie żadnych nie są to moje ulubione nuty, ani nuty w tych perfumach. Także kto zna, lubi i ma jakiś sposób na te perfumy, że na przykład pora roku szczególna im służy, to niech da znać. To też nie są moje ulubione nuty, ale jeszcze do tych perfum wrócę. Podobnie jak lemona <laughs> i te wszystkie pina colady. No, taki to był tydzień. Bywa i tak, że czasami trzeba wąchać to, co nie, nie jest nam jakoś szczególnie bliskie. A Wam życzę, żebyście nie musieli takich rzeczy wąchać, tylko właśnie przeciwnie, żeby to były same takie nuty bardzo, bardzo przyjazne. Wszystkiego pachnącego, papa, i wszystkiego dobrego w tym nowym tygodniu. Pa, pa.